Siemano wszystkim, tutaj Awater, a to nasz pierwszy odcinek z nowej serii. Hmm, nie wiem jeszcze, jak to nazwę. No ale cóż. Tak więc gram na jeden dwa pięć. Wiem, wyszło jeden trzy jeden. Masakra, ile ulepszeń, komendy nawet są na singlu. Ojej, o. Pozbieramy sobie. Dziwne drzewa dość. Takich jeszcze nie widziałem. Zobaczmy. Crafting jest. Muszę zrobić siekierę i zobaczyć, czy działa Timber Mod. Bo najpierw miałem jeden mod, który z nim nie współgrał prawdopodobnie. Potem go usunął i teraz go usunąłem i nie wiem, czy będzie działać ten Timber Mod, czy nie. Błagam, oby działał, oby działał, oby działał. Oby działał. Dobra. Gdzie tu jest to? Won mi stąd. Dobra. Oby działało. Mm, jedno drzewo było. To nie wiem, czy działa. Dobrze. Na razie takie początki. Między odcinkami pozbieram trochę materiałów. Uuu, dużo expa. Mam minionsa. Widzicie? Tylko potrzebujemy ósmy level. To się poekspimy na zwierzątkach. Okej. Już prawie pierwszy level. O, świniak. A, dwa mięska. Mm. Jak cudnie. A już węgiel widziałem. Wiem, nie mogę trafić. <clears throat> Nie, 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 nie uciekaj. Yeah. Już prawie drugi level. Dobra. Gdzieś tu potwory na mapie widzę. Gdzieś tam jeden jest. Pewnie w tej jaskini. Dobrze. Tak więc trzy wełny mamy. Teraz trzeba znaleźć jakieś drzewa, no. Oby działało, oby działało. Kur. Nie działa. I chuj. Dobra. O, o za dwa... Za dwa kilometry? W przeciągu dwóch kilometrów mamy tego. O, Enderman. W przeciągu dwóch kilometrów mamy wioskę. Bo mam moda Milleners. Od razu mówię. Jakby ktoś nie wiedział, o co loto.
O kurde, ciężko będzie, bo mało drzew. W ogóle coś kiepsko z tymi drzewami. Teraz. U mnie na światach. Svetle zimowy i dokładnie... Ło, kurde, już po mieczu. Nie no, muszę sobie skraftować inny miecz. Bo takim bo ręką jebać nie będę. <clears throat> Dobrze, drugi crafting potrzebujemy. Niestety. O. Tym mogę walić. Zrobimy jeszcze sobie kilofa. Takiego lepszego. Tak, tak. Nie tu. Tak. Nie tu. O ja już pięć minut nagram. Dobrze, jeszcze włączę to. Aha, dobra. I lol. Siekierą bym załatwił świniaka. Dziurki. Za jednym ciosem bym powiedział. Mm. Dobrze. Ale jak widzę, dużo świniaków jest. To na razie mi pasuje. Tylko szkoda, że drewno tak mało. A, zaczęło mi się ścinać. W dół, w dół. O. Byśmy musieli znaleźć jakąś wioskę. Zobaczmy. Dwa kilometry, no. Nie wiem, nie obsługiwałem się jeszcze tym modem. Pierwszy raz na nim gram. Jakieś drewienko tam widzę. Świ- świniaki po drodze ubijemy. Dobrze. Okej. Już wczoraj wyszło jeden trzy. Jak się fajnie gra. W dodatku jest ta skrzynka na początku, można ją włączyć. A to dopiero są fajne rzeczy.
Patrzyłem na YouTubie już sobie tego mody, nie? I mówię wam, masakra. Wpisałem mody jeden trzy jeden i już to Many Items, minimapa, mm, Timber mod na jeden trzy. Masakra. Jak przez, nie wiem, dwadzieścia minut może od wyjścia jeden trzy już tyle było modów, no to po co ja do zrobienia tego wziąłem dwa te. Nie myślę dzisiaj. Siekiera jest po to. Kurwa mać. No. Żarełko, żarełko. Mm. Ja nie widzę coś. O! O! Tam albo jest dżungla, albo płaskie tereny. Oby dżungla. Dobra, reszta później się przepali. To idziemy w tę stronę. Zobaczymy. Tam na minimapie jest. O, o, o. Łowiecki. Potrzebujemy dużo wełny. Jak widzę, no, generator się postarał na te, na te miejsca z owcami. Bo zwykle... O, dżungla! Jest! Jakbyśmy grali na mapie z jeden trzy, to byśmy już mieli pewnie skarb. Ło! Ale dużo owiec. Ajajaj. <clears throat> No, dżungla. Świniak. Jeśli się zacina, to przepraszam. <clears throat> Ale nie moja wina, niestety. Jakby była moja, to bym coś zaradził. Drzewko. To było twoje ostatnie... Czekajcie, spróbuję ogarnąć te lagi. Zrobiłem pauzę, to nie było lagów. Lol. Ale jak włączyłem, od razu jest... O, o, na razie tak możemy grać.
Ja mam po prostu słabą grafikę, dlatego też się zacina. O. Spadło do dziesięciu F P S-ów od razu. <gasps> Patrzcie, wioska! <gasps> Jak zajebiście. Zaraz, których to się klikało. Ty, panie, panie, panie. Mogę zobaczyć? Nie mogę. No siemanko. Gdzie macie króla? <gasps> No cześć. Popatrzę, co masz. Nic nie masz. Świniak.